Jakim jestem niedojebanym, nie- niedorozwojem, upośledzonym downem? Przecież to jest logiczne! Szpieg ma dzwon zmarłego, nie może być inaczej! Jakim trzeba być niedorozwiniętym niedorozwojem, żeby takie błędy popełniać?
Tia, może być zabawnie. Dobry, z tej strony Luigi, a dzisiaj ze mną jest...
Turdus.
Turdus, dokładnie. Wciąż się nie mogę przyzwyczaić, bo właściwie dlaczego ten nick zmieniłeś? Bo jest Kuba Luke.
No, ale Kuba Luk mi się znudził.
Hmm.
I po prostu poza tym nie lubię liczb w niku jakoś już.
No dobra, no to Turdusie. Będę mówić ci Turdus, po prostu.
I...
Będę próbował bynajmniej.
No dobra.
Eee, znasz zasady?
Dobra. Znam nie wybierać heavy'ego, dawać losową klasę.
Nie leczymy się, chyba że po walce i nie zbieramy inteli, dokładnie.
I nie leczyć.
Jest tu również brat Kuby, Kacper Rucza, który będzie po prostu siedział i nic nie robił. Jak widać, pojechał na razie mojego kolegę. Idziemy walczyć. Wybrałeś sobie klasę?
Jak pojechał?
Czyli tak.
Tak. <laughs>
No to wychodzimy. <clears throat>
No i od razu wspomnę, że jestem słaby w tą grę i będę zabijał Luigi'ego krytami.
Albo ja na nie, nie na odwrót?
Ej! No bo miałem odbić i w ogóle. <laughs> Dobra, random class.
No ale to był kryt.
E, ta nie może. Heavy się trafi.
Loda ciężko odbić, bo ma przyspieszone pociski. Sam tego nie potrafię.
No wiadomo. Ale wiesz, ekspert od Fire.
Jakbym umiał cokolwiek odbijać, hechu hechu, potrafię odbić samo przylepki na ziemi.
<laughs>
No, Demon Knight.
Dobra, będzie ciężko, ale może dam radę.
A nie, to Kacper. Jezu, myślałem, że jestem w drużynie Redów. Znaczy w Blue. Co ty robisz? A, ty jesteś szpiegiem.
Jezu! Przestraszyłem się.
Siema, szpiegu.
<laughs> Nie umiem udawać.
Kurwa, ale te granaty powolne. W wodzie. Eh. Dobra, nadzieja matką głupich, spieprzaj. Ich. Co robimy?
No co za...
Co robimy?
osiemnaście H P.
Ile? Za mało.
No. W sensie ja tobie dodałem osiemnaście H P.
Chociaż czekaj. Okej, ty jesteś. A. O kurwa, jednak przegrałem. A czekaj, nie, nie pokaz... Ej, dobry sposób, patrzę ile mam zabić, nie? Bo zabić się ja się nie, wię... nie, po... nie powiększałem, jak używasz złą zmarłego. Dobrze wiedzieć. E, gruby nie. E, gruby nie.
Czemu mam siedemdziesiąt pięć H P? Czy nie mam kunai?
Dobra.
Co jest? Coś mi zmniejsza H P? Mam ambasadora i kunai, y, i zwykły nóż.
No to nie wiem. To nie powinno.
I siedemdziesiąt pięć H P. I dzwon zmarłego.
Kaj jesteś?
Może dzwon zmarłego teraz?
Nie.
Wow! Nie trać.
A, tu jesteś.
Za zmarłego.
Aha!
Tak oczywiste. No mam dwa zabić, więc jednak nie. Zabiję cię tym razem.
<laughs>
No, jest dwa jeden.
Czekaj, szybko sobie sprawdzę jeszcze na tym spaju, co mi zmniejszało to H P.
Wiesz co mnie dobija?
Co?
No bo dobra, wiesz co mnie dobija? To jest siódmy pojedynek, a jak na razie żadnego nie przegrałem.
Hmm?
Ja taki dobry jestem?
Nie, w ogóle nie jesteś dobry.
Wiem.
Ej, no nie pisze mi, co zmniejsza H P. Yy, dzwon zmarłego tylko daje tam regenerację i tak dalej, ale ambasador też nic.
To ja nie wiem. Właśnie.
Nie wiem.
Dobra, jaka jest twoja randomowa klasa? Gdzie jesteś? No nie. Dobrze wiesz, że nie mam na to szansy. Głupi śmieciu.
No cóż, przykro mi. Głupi śmieciu.
Tak też wygram kiedyś. Dobra, jak to się robi?
Ej, to nie fair, masz tarczę.
Jaką tarczę?
<laughs> Mojego brata.
Chyba nie.
Wracaj tu, śmieciu.
Spoko, z dubeltówki cię pojadę. Mam tylko cztery H P.
Krytem. Ej, co jest? Czemu jestem naznaczony?
Jest!
Czemu byłem naznaczony na śmierć?
Podniosłeś go ryzykownym ratunkiem?
A, no tak. <laughs>
No właśnie. Nie wierzę, chociaż pozbyłem się inżyniera. Gruby? Nie, dziękuję. Opa, może być, może być. Dla mnie jak najbardziej spoko. Zmieniaj klasę, bo Kacper, twój brat się boi.
Ja ją zmieniłem.
Kim jesteś? Przyznaj się.
O P.
Ja jestem O P. Mówiłem?
<laughs> I tyle.
Co ty myślałeś, że Demo Knighta pokonasz? Ale faktycznie ping na tym serwerze pokazuje się. Zabiję ci dopiero po pół sekundzie, gdy ci przywaliłem, nie? I by myślałem, kurwa, nie trafiłem, dup. Nagle padasz na glebę. I nie wiedziałem, co się stało. I tyle.
Dobra, czas cię zniszczyć, głupi śmieciu.
Jasne, można spróbować. Znowu inżynier?
Wziąłem twoją ulubioną broń.
O kurwa, boję się. Oho, Pyro Backburner.
Nie, twoja ulubiona broń na Degrutkeeper. <laughs>
Jesteś głupim śmieciem. Dobrze, twój brat tankuje.
Kasper, sio. No ile ta szarża trwa?
Jaka szarża?
No twoja.
Ehm, nie używałem jej ani razu. Nie miałem cooldowna.
No, przed chwilą użyłeś szarży.
No tak.
Żeby mnie zabić.
No. Dopiero teraz. Wcześniej podczas walki demo kontra demo nie używałem.
Jak zeskoczyłem, nie używałem ani nic, o co ci chodzi?
Wiem, ale później, żeby mnie dobić. Hmm. Co z mojego morderczego arsenału użyć, żeby cię zabić?
Słodkie kotki.
Niech będzie to, niech będzie to.
Dobra, ammo marnuję jak idiota, może się lepiej po prostu napiję. Kurwa, pusto.
Sio, przestraszyłeś mnie.
Aha.
Brawo. Mistrz Rocket Jump.
O kurwa, mis kurwa.
<laughs>
No ja to jeszcze przegram, zobaczysz. Nie chilaj się na swoim bracie, ty oszuście, ty. A!
To się podkłada.
Dobra, trzeba zrobić coś idiotycznego.
No jeden strzał mi zabrakł. Mogłem wziąć rezerwistę.
Albo czekać, aż kolega zrobi głupszy błąd.
Hmm. No weź to, no dobra. To, to mi się bardziej przyda.
sześć dwa.
<laughs>
Jak trafi się do moknej, to wszyscy mają przejebane. Aha, medyk. Nie trafiłem, bo jestem zjebem. O nie! Przecież granaty leczą jak powolne gówno w wodzie. Gdzie ty? Tu.
No jeszcze trafiam.
Co ja robię?
Ej, no jednak dwóch demomanów to trochę boję się.
A no faktycznie, czekaj, przerwa. Przerwa pójdzie.
Trzeba? Okej.
Idziemy się leczyć.
No dobra.
Kacper, jeśli możesz, to nie wpychaj się do środka walki, bo tak naprawdę swojemu bratu przeszkadzasz.
<laughs> Z czego mam się leczyć? Mam pełny H P.
Mam nadzieję, że zrozumiał.
Ale co?
Bo powiedziałem mu, żeby nie wchodził jak się bijemy, bo mu przeszkadza tobie.
A.
Gotowy? Do boju.
Tak.
A ja chuja mnie.
Beczka.
Beczka. Zapytaj beczka. Wiesz co, ułatwię, ułatwię ci robotę.
Kiedy zapytaj beczka.
Zresetuję postać, bo mam trzy głowy. I znowu mam zero. Niech ci, niech ci ułatwię sprawę. Nie no, kolega mnie ostrzegał, że jest słaby w, z tej gry i nie jest pewien, czy nagrywać ze mną pojedynek.
Jak tak.
Ale przyjął ostateczne wyzwanie, więc to się ceni, prawda? I tak jesteś ciotą. I. Ach.
A ty jesteś głupim śmieciem.
Dzięki.
Czemu swojego brata bijesz?
Ten zasięg na mieczu.
No.
Ale prawie cię ubiłem moją potężną szynką mocy.
To ja tak naprawdę się z ciebie jaja robiłem. Dobra, czekam.
Cicho. Mówimy, że jesteś słaby, a ja cię, ja ci daję fory.
Mhm. Jezu. Nie tak to miało wyglądać.
Już możemy się bić?
A gdzie jesteś?
Tu.
Tu? Ja mam zero H P. A gdzie ty jesteś? A tutaj.
<laughs>
Nie wiem czemu, ale nie po co się healać, nie? Chciałem ci tak pomóc. Bo to jest... O kurwa. No to da, na pewno cię pokonam tą postacią, prawda? Bo przecież wcale Pyro nie jest dobry na szpiega. Wcale, kurwa. I wcale dzwon zmarłego nie jest słaby.
Kacper, nie klocz.
Ja pierdzielę. Ja dziękuję. Zabiję cię i twoją matkę też. Nie no, żartuję. Chodź tu. No i co robi Pyro? Biegnie jak głupi śmieć. Kurwa, dostałem, idź ty. Ech. Co ja tu chciałem zrobić, nie pytaj.
Nie wiem.
Ja też nie. No kurwa, tym ja cię mam pokonać. Dobra, jak Rico pojechałem tą postacią, to cię też pojadę. Jak dostałem tą postać, to go chyba z dziesiątki razy zabiłem tym.
A, to ty, Kacper.
Miejmy nadzieję, że tutaj podobnie będzie. Gdzie jesteś?
Ja? Na środku próbuję wrzucić Kacpra do wody. Ła, snajper.
Aj. Nie, nie mogę dostać tym gównem, dlatego wlecę prosto w to. Dobrze, Luigi. Jesteś zjebem.
M L G.
Zjebem genetycznym, który nie potrafi grać. Dobra. Tym powinienem sobie dać radę. Zginiesz marnie.
O, dzięki, Kacper, dałeś mi amunicję.
Mhm.
Ja się nie leczę nawet.
Mhm. Serio?
Jestem głupi. <laughs>
To chodź na most, Mondralo, jak się nie leczysz.
Jestem na moście. Jestem na czterdziestu pięciu H P. O, oż ty śmieciu.
Ciulów nie oszczędzam.
<laughs>
Ja się tu buduję.
Hmm.
Nie, dobra. Czekaj. Dobra, niech będzie to. Chociaż wyczuwam, że to zły pomysł.
A dobra, postawię działko, bo jestem hamem. Ty też postawiłeś. No, kurwa, to jakby było działka.
Jakie działko?
Nie wiem, nie słyszałem o żadnym działku. Ty chuj.
No Kasper, zabieraj się stąd.
Nad, nadciąga pan Ameryka, o nie! Pierdol się!
<laughs> Już myślałem, że cię trafiłem.
Chciałeś mnie wyjebać w powietrze. Chciałeś mnie wyjebać w powietrze.
Ale i tak bym cię tym granatem chyba nie zabił.
Zabiłbyś. Ten granat ma potężny damage. A tobie zadałoby sto.
Znowu?
Znowu Demoman? Nie.
Nie.
Czym przedtem byłeś? Myśl. O kurwa! Nie! Nie przychodź tu! Nie próbuj! Wypierdalaj, kurwa!
<laughs>
Muszę to dalej postawić, bo tutaj jest zbyt O P. Okej. Chodź tu. Powiadam, jak tu przyjdziesz, to cię zgwałcę. A! Nie ma healania, nie mogę. Nie mogę się healać. Zrobię to! I believe! Jest! Jest! Jest!
Już myślałem, że ty uciekłeś skoczyć do wody.
Nie, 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 nie. Ja się chciałem leczyć przy dispenserze, żeby przypomniałem, że to jednak też healanie, nie?
Ja pomyślałem, że skoczysz do wody i już chciałem wybiec, a tu przecież tam jest działka, a ja mam mało H P.
Dobra, zrobię to. Chodź, mo zrobię to. Kurwa, matka będzie ze mnie dumna. Gdzie jesteś? Aha. Serio?
Czuję się odrzucony.
A, ty też. He. Mam strzykawkę w głowie.
Lubię.
Jestem jednorożcem. Magiczny jednorożec!
Znowu! Ej, Pyro mi się co chwilę wybiera.
Ja pierdolę, nie!
Mam, mam przelosować? Jeszcze raz?
Zostaw się jak chcesz. Jedyna postać, którą jak widzę umiesz grać.
Ej! Cicho, ja jestem pro, po prostu dawno nie grałem siomi stąd.
A, też.
Nie ma to jak dostać strzelbą w mordę.
Da. A i nie wiem ile to nagrywamy. Co, co, za niedługo kończymy, co? Jest trzynaście sześć. Pyro ci nadrobił staty.
Dobra, zmienię sobie ekwipunek szybko.
No kurwa.
To przy piętnastej minucie kończymy?
Ja pierdolę. Dobra.
Ład.
Dobra, wiesz co, z takim H P to pierdolę. Takie rocket jumpy zrobiłem, że zobaczysz na nagraniu. Hy, skampię się tam na górze, mnie nie zobaczy i go z, uderzę z, te, z tego, y, z, jako to miał łopaty.
Zobacz. Kacper!
Nie kurwa, jestem zjebem genetycznym i nie dam rady. Okej, pro postać, Zaje, zajebie cię jak psa.
Demoman? No Kacper! Prawie byś wbił się prosto w tasak. No. Nie!
Jak dostałeś w powietrzu, ale jeszcze żyjesz. Muszę cię dobić. Medyk, O P.
Tak bardzo.
Jakie bity.
Ta. <laughs> Zaraz giniesz.
Pyro?
Czemu to cię nie trafiło? Łap!
Nie! Nie! Jakim jestem niedojebanym, nie, niedorozwojem, upośledzonym downem? Przecież to jest logiczne! Szpieg ma dzwon zmarłego, nie może być inaczej!
<laughs>
Jakim trzeba być niedorozwiniętym niedorozwojem, żeby takie błędy popełniać?
Ale ten krzyk. Nie! Masz lajka.
Dzięki. Ja pierdolę, gram jak gówno. I mam sto trzydzieści H P, no tak, to jesteś szpiegiem, Kaj. Tutaj. Eh.
Ej!
Eh. Tym razem się kurwo nie nabiorę, nawet nie próbuj. Nie tym razem. Nie gram tym gównem. Moje buty i ciało rata sobie w powietrzu, tak naprawdę w wodzie, ale dobra, tą klasą...
No dobra, wezmę sobie to. Jak sobie wspomniałem.
Tą klasą cię rozpierdolę.
Demoknight?
Nie.
<laughs> Nie. W ogóle.
Nie. No nie.
O co ci chodzi?
A zakładzenie? O, proszę bardzo. Nie. O. Proszę bardzo. Będę używał broni, której nienawidzę.
Backburnera.
Nie. Gdzie jesteś? I! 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 Jestem dobrym demomanem! Samoprzylepki!
sześćdziesiąt dziewięć H P. If you know what I mean.
Czekaj, czy ja dobrze widzę? O kurwa!
What?
Zostaw mnie na chwilę. Ja pierdolę. Mam strzałę wbitą między jądra i wychodzącą z dupy. Au.
<laughs> Czekaj, ja chcę to zobaczyć.
Nie, ja, ta, ja tak żyć nie mogę. To zbyt boli.
No, ja chciałem zobaczyć tą strzałę.
Ała. O kurwa. Aż mnie zabolało.
O, widzę ją. <laughs> Ale trafiłem celnie. Aż sto sześć H P ci zabrało chyba.
O kur... To powinien być kurwa ultra kreta, nie?
<laughs> Nutshot.
Dobra, idę. Kolejną fajną klasą. Za dużo krwawienia!
Możesz się nie...
Nie. Kurwa, przewidziałem jak książka i tak zjebałem.
Uj!
Ten ping jest za duży, zabiję swojego brata!
No to za ping.
No, to co, kończymy?
Okej, jak chcesz.
E, siedemnaście dziesięć, nie powiem, ładnie ci poszło. Myślałem, że cię bardziej pojadę. W przeciwieństwie do Rico, ja tam chyba miałem mnóstwo killi do jego dwóch, nie? Go to faktycznie pojechałem tym snajperem. Tak czy owak, ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. I dziękuję tobie, Kubo, że ze mną zagrałeś. Nie!
Dziękuję tobie.
Nie! Nie!
<laughs>
Ty... Eh. Co, rozpierdolisz nas dwóch?
Co się stało? Ej, ale czemu ten granat nie wybuchł?
Bo nie wybuch. Masz go jeszcze chyba. Czy nie masz?
Nie, ja już mam animację, że wybuchł.
Pokaż. No kurwa wybuch.
O!
Trzymajcie się. Narka.
Cześć.